Jajka, które mają w sobie magię domowego smaku. Zobaczcie tylko. trzydzieści sztuk świeżych jajek od Kabad, które smakują jak prosto z wiejskiego podwórka. Każde śniadanie z nimi to czysta przyjemność. Od jajecznicy, przez omlety, aż po domowe wypieki. Kupione w Dino Polska, więc dostępne dla każdego, kto ceni jakość i chce poczuć smak prawdziwej tradycji. A wy? Jakie macie pomysły na wykorzystanie tych jajek w kuchni? Dajcie znać w komentarzach. Obserwuj mnie, jeśli lubisz dobre produkty. Polub, jeśli cenisz lokalne smaki. Podziel się swoim przepisem na jajeczne danie.